Siemandero, moi drodzy widzowie, witam was w nowym odcinku z Zombie Safari. Dawno nie było tej gry na moim kanale. Jak widać, się bardzo mocno rozbudowałem. No, tutaj mam na maksymalnym levelu, bo go bardzo lubię. Mam tu bardzo dużo również tych. O, mam takiego jeszcze. I takiego. Nie, to mam. Firestar'a mam jedynie. Nim nie będziemy grać, bo go nie lubię. Ale będziemy sobie grać na pewno Rebelem. Może Rebelem. Może Rebelem byśmy sobie zagrali. Nie, ja gram Hunterem zbytnio, ale okej, dobra, lecimy. Jestem w Moonie. Tak jak z, z poprzedniego odcinku odblokowaliśmy sobie tak zwaną naszą tą Electric Guna. Electric Gun, więc poszukam go. Pewnie tu gdzieś będzie. A tam mamy tylko shotguna. Dobra, nie chce mi się go szukać. Polecimy sobie na fajniejszy, czyli na wioskę. Mam już ponad trzydziesty pierwszy level. Dawno w ogóle nie grałem w tę grę. Znaczy tak sobie po prostu podgrywam. Tutaj również mam sto procent, bo sobie tam porobiłem po ostatnim odcinku. To tam dawno nie było w sumie odcinka, no ale... O, mamy naszego Elektrigana, on jest chyba na piątym poziomie, jak dobrze pamiętam. No. Ale idę wam pokazać to, co w sumie najważniejsze, co mi się w ogóle wydarzyło podczas... Chyba tak po prostu zacząłem, od-, mówię sobie, odinstaluję tą grę, bo już mi się nie chciało jej nagrać. Znaczy spoko, bo mi się też seria ta też podobała, no nie? Ale... No właśnie. Jezu, jak ja lubię tę grę. Czy tak zacząłem w nią grać i później zainstalowałem, że, a to jest moi, moi drodzy widzowie, to jest moja gra dzieciństwa. Ja serio w to grałem w dzieciństwie. No ale dobra, lecimy do najważniejszego, czyli do, na pustynię, jakby kanoni, czyli kanion, czy coś w tym stylu.
To, co wam chciałem pokazać. Deadland. No właśnie, no właśnie, Deadland. Umrzeć, la, y, umrzeć, wy, y, jakby wyspa, która wymarła, coś w tym stylu. Tak to można przetłumaczyć na angielski. To odblokowałem, musiałem oczywiście kupić za prawdziwe pieniądze, no bo trochę ciężko by było mi. A ja nie pamiętam, kiedy to ostatnio kupiłem. To chyba było z pięć miesięcy temu może. Mamy to. Możemy trochę pozwiedzać mapy. Mam już osiemdziesiąt storu, tak, wiem, dobrze widzowie. Tu mam bardzo dużo, mam praktycznie wszystko zrobione, więc tutaj no nie ma co zamulać zbytnio. Mam, jak mam wszystko zrobione, to dobrze. Mi się wydaje, że to jest bardzo dobrze, że mam wszystko zrobione praktycznie. Znaczy ja bym to oczywiście nagrał, tylko że no wiecie, to jest dużo do, właśnie do robienia, bo ja musiałem to kupić, ja później to instalowałem i mam taki plik zapisu jakby, bo ja z Google Play oczywiście robię, no nie. Muszę trochę podwiedzać. No oczywiście flagi wszystkie już zebrałem, no bo co? Yy, no i co, mogę wam jeszcze, no... Ale w ogóle te zombiaki bardzo dużo biją na tym Deadlandzie. Też się dużo punktów i gwiazdek dostaję, a ja, no, ja widzę, ja nie uzbieram tego levelu, ja nie zbieram. Ja wolę się wywalać w sumie. Nie, bo ten level to mi tylko skrzynki zagraca. O, właśnie. Możemy sobie skrzyneczkę otworzyć. O! Next. Nie! Okej. Otwieramy teraz epicką skrzyneczkę. No i co? Mamy tu oczywiście cmentarzysko, nic dziwnego. Możemy jakąś walkę w sumie z bossem zrobić. Czemu by nie? O Jezu, to za gwiazdki, to nie chcę. No i co? Mapa wygląda w miarę git. Możemy takie fajne lokalizacje jakby zwiedzić. No możemy tam pojechać, widzowie, wiecie o co chodzi. To jest chyba ostatni odcinek, już nie mam ochoty z tej gry już więcej nagrywać. Ostatni, ostateczny odcinek.
Może kupię jakąś nową grę. Albo nie, może coś, coś wynajdę. Coś, ja już mam pomysł, co możemy grać w sumie. W jaką byśmy tu grę zagrali. Maksymalnie gram może na dwa, trzy, cztery odcinki, coś w tym stylu myślę. O kurde. A, nie, nie. Ajajaj. Dobra. Weźmy może teraz tym rebelem trochę, bo dawno nim w ogóle nie jeździłem. Ło. Dobra, kolejna tarcza. Kolejna tarcza. No i co, tu nic nie ma. Taka jakby świątynia. Ej. No, a tu gdzieś jest ten. Właśnie. Bo ja miałem was zaprowadzić, a ja mam główny cel, żeby po prostu wszystkie, żeby wszystkie mapy ukończyć. Wiecie, o co mi chodzi. Żeby skrzynki pozbierać, no. No to właśnie lecimy na Frozen Lake. Lake. Zima. To jest easy, więc my lecimy na harda. Czy to był insane? To teraz byliśmy przed chwilą, to był insane. Pyk. Dobra. Frozen Lake. Mm, mapka fajna, bardzo mi się też podoba. Znaczy jest bardzo wkurzająca. Również mam osiemdziesiąt procent. No i tutaj już nie wyjadę, to muszę wziąć sobie inny pojazd do tego. Zobaczymy w ogóle, jaką to ma prędkość, bo ja nie wiem sam. Gdzie tu jest ta baza?
On ma sto osiem. Okej, to chyba będzie miał coś takiego podobnego do Huntera. Ale Hunter jest u mnie, Hunter jest u mnie najbardziej wystakowany, więc właśnie o tym mówię. Żebyśmy właśnie na niego grali. Czy my po prostu, ja jadę po jedną epicką skrzynkę, którą mogliście już widzieć. To jest tak. O kurde. Dobra, doleciałem. Dobra, to się liczy. O, zegarek. Warto byłoby go wziąć, bo minus pięć czasu, więc nie jest dobrze. O. I teraz gaz, bo to jest... On po prostu leci po takich górach. Oj. No to mu się chyba nie udało. No to żaden problem, wystarczy tylko dobrze się ustawić. No. Tak jak mówiłem, że on po prostu wszędzie wleci. Gaz. No dawaj, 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 dawaj. Dobra, to może zrobimy tak, żeby on sobie tam leciał. No on ciągle spada, no. Nie wiadomo dlaczego, ale dawaj, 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 dawaj. Dobra. Dobra. I trzy skrzyneczki nam jeszcze zostały. Więc Frozen Lake będę miał zaliczone. Więc w sumie dobrze, no nie, widzowie. O ty kurde. Ja ci daję tutaj małą niespodziankę.
Możemy my wykorzystać ten sposób, co kiedyś w ogóle mieliśmy, co ja, mój kolega odkrył, na farmienie expa. Zobaczymy, czy to dalej działa. Ta, działa. Ja sobie to zrobię, ta. No to jest za łatwe w sumie i tak, no nie. A, bo tu się przyjmowało te. Brawo. Okej. No i zdech. Uff, dobra. Let's go this. Nie wlecę. No ale dobra. Siup. O właśnie, bo to można coś chyba wjechać. To tam sobie wjedziemy. Ale może bym się pierw trochę zrepał. No, naprawił. Dobra. Robimy tom. Wjeżdżamy na tą górkę, robimy sobie screenka, na miniaturkę. I no i gaz. O. Tu jeszcze jest takie wejście. Pyk, pyk, pyk. Hop.
O, i tutaj jest jakby coś takiego. I zostaliśmy na górce. No to co, dziękuję widzowie za waszą oglądalność na moim kanale, na moim kanale, więc dziękuję i co? No na razie widzowie, pa! Miłego dnia wam życzę oczywiście, pa!